Najgorzej wkurza mnie to, że jak rozmawiam przez telefon, to potem mam cały ekran tłusty. Potem się jeszcze rozwali ten tłuszcz palcami i jest cały telefon brudny i usyfiony. Najgorzej to nawet mają kobiety, gdzie mają jeszcze puder na twarzy i to taka cała skorupa osiada na tym ekranie. Ale mam pomysł. Są specjalne szmatki z mikrofibry do czyszczenia ekranów. Taką szmatkę zamierzam przyszyć sobie do etui lub do spodni. Jeśli ktoś nie ogarnia, wsadzając telefon do spodni, on się będzie automatycznie czyścił przez tą szmateczkę z mikrofibry. I jak będziemy szli, to non-stop telefon chodzi nam w kieszeni.
One eternity later.
Skończyłem. Idzie zima i w związku z tym, kiedy chcemy wyciągnąć telefon, coś sprawdzić, okropnie nam ręce marzną. Dlatego teraz pokażę Wam, jak zrobić rękawiczki do obsługi smartfonów w zimie. Uzyskujemy, aby zrobić takie rękawiczki, wystarczy nam dwie folie, folia aluminiowa i spożywcza. Folią aluminiową będziemy dotykać ekranu, a folia spożywcza trzyma nam całość, żeby wzmocnić folię aluminiową. Teraz wystarczy przykleić je do kciuka w rękawiczkach i powinno wszystko działać. Kolejnym tematem, którym chciałbym poruszyć, są baterie w smartfonach. Akumulatory w dzisiejszych smartfonach nie powinno się doprowadzać do całkowitego rozładowania. Lepiej ich jest naładować, podłączyć pod ładowarkę i nawet nie naładować do 100%. Podczas gdy ładujemy telefon, warto nie przegrzewać go. Nie chodzi mi o to zwykłe korzystanie na nim czy granie, bo to nie o to chodzi. Chodzi o zostawienie na słońcu, w nagrzejniku, w ciepłych jakichś miejscach, ponieważ baterie pod wpływem ciepła tracą swoje właściwości, tracą swoją pojemność. W dzisiejszych czasach wchodzą na rynek, już są ładowarki bezprzewodowe. Jest to średnie rozwiązanie, no bo nie potrzebujemy kabla, no to jest plus, ale samo ładowanie bezprzewodowe wytwarza dużo ciepła. No a to niestety szkodzi dzisiejszym bateriom. To tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Cześć!